Szanowni Państwo, będziemy w takim razie zaczynali. Jest z nami już pani prezydent Dulkiewicz, pan prezydent Piotr Grzelak, jest z nami też prezes spółki Gdańskie Wodociągi Jacek Kieloch, dyrektorka MOPR-u Agnieszka Chomiuk, no i radni miasta Andrzej Kowalczyk i Max Kieturakis. I na początek o tym, jak wyglądało zbieranie właśnie tych paczek, które za nami stoją i o tym, co jeszcze przed nami. Dulkiewicz, bardzo proszę.
Nie słyszeliśmy Twojego wstępu, ale damy radę.
Przedstawiałem.
Dzień dobry Państwu. Gdańsk pomaga powodzianom. To oczywiście kolejna odsłona naszej akcji Gdańsk Pomaga. Już dzisiaj dziękuję wszystkim, którzy otworzyli swoje serca i przede wszystkim portfele. Dzięki temu mogliśmy kupić chociażby osuszacze, które już od 2 dni pracują w różnych miejscowościach Kotliny Kłodzkiej. Następny transport sprzętu kupionego dzięki Państwa hojności. To między innymi widzicie osuszacze, agregaty prądotwórcze czekają na to, żeby jak najszybciej wyjechać na południe Polski. I o to, o co proszę. Proszę oczywiście o otwartość, proszę o szczodrość, natomiast bardzo, bardzo proszę, pomagajmy z głową. My jesteśmy w bieżącym kontakcie z koleżankami, kolegami, samorządowcami, z służbami. Tam w Kotlinie Kłodzkiej chociażby, przecież o tym także publicznie informowaliśmy, pracują chociażby strażacy z Gdańska. Dzisiaj naprawdę najlepiej albo przekazać pieniądze, za które my możemy także w cenach hurtowych kupić potrzebne sprzęty, albo przekazać takie rzeczy, o które prosimy. Tutaj od środy na naszym stadionie Polsat Plus Arena Gdańsk działa magazyn, gdzie wolontariusze przyjmują właśnie przede wszystkim środki chemiczne, rękawice, takie rzeczy, które są potrzebne, bo wyobraźmy sobie, że ci ludzie na południu naprawdę nie mają dzisiaj gdzie tego wszystkiego magazynować. Ta pomoc musi być bardzo jasno, precyzyjnie wycelowana i muszą być to takie rzeczy, które potrzebujemy. Dziękuję wszystkim osobom prywatnym, ale także dziękuję przedsiębiorcom, bo także otworzyli swoje serca. Tutaj też Państwo widzą chociażby z naszej gdańskiej firmy LPP podarki, ale są także inne przedsiębiorstwa, które także potrzebne rzeczy przekazują. Dziękuję także różnym instytucjom. Odezwała się do nas Spółka publiczna, państwowa Orlen, która chce także sfinansować transport tych rzeczy, za co już dziękuję. Dziękowałam gdańskim strażakom, ale to także nasze miejskie instytucje. Za chwilę powiemy o tym, jak gdańskie wodociągi wspierają. Za chwilę powiemy o tym, jak Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, także celowana pomoc psychologiczna jest w gotowości do wsparcia już i wsparcie to już w miarę potrzeb jest udzielane. Szanowni Państwo, zachęcam do tego, żebyśmy przy okazji sobotnich zakupów pomyśleli także o tych, którzy są naprawdę dzisiaj w trudnej sytuacji życiowej. Spójrzcie na naszą stronę gdańsk.pl, na nasze media społecznościowe. Zobaczcie, zbieramy i czekamy tutaj na Was w sobotę i w kolejne dni także po to, żebyście przywieźli różne towary, ale najchętniej zachęcamy do wspierania zrzutki.pl. Bardzo dziękuję.
Pan prezydent Grzelak.
Szanowni Państwo, Gdańsk jest solidarny, bo taka jest natura tego miasta, ale Gdańsk jest solidarny, bo też ma swoje doświadczenia. Pamiętamy sytuację powodziową w Gdańsku w 2001 roku, pamiętamy sytuację w 2016 i 2017 i te doświadczenia sprowadziły nas do tego, że wydaje nam się, że know-how, które też posiadamy z tego typu sytuacji kryzysowych, jest kluczowy w zarządzaniu tą sytuacją teraz na Dolnym Śląsku. Stąd gdańskie wodociągi już w zeszłym tygodniu, już w tym tygodniu wysłały dwie osoby, które pracują na miejscu, koordynowane przez sztab kryzysowy na Dolnym Śląsku. Właśnie osoby, które znają się, jak w jaki sposób wypompowywać wodę, w jaki sposób prowadzić osuszanie tych terenów. W przyszłym tygodniu rusza pierwszy wóz asenizacyjny. Rozważamy ewentualnie też puszczenie większej ilości wozów asenizacyjnych. Jestem w kontakcie z wiceprezydentem Wrocławia Jakubem Mazurem, który z poziomu Wrocławia koordynuje również też działania tego dolnośląskiego sztabu kryzysowego. Czekamy na informację, w które miejsce konkretnie ten wóz asenizacyjny pojedzie, po to, żeby pomagać konkretnym osobom, konkretnym rodzinom. Dzisiaj wiemy, że w wielu z tych domach mamy zalane piwnice. Mieszkańcy pewno sprzątają, ale oczekują na osuszenie tych swoich domostw. I kluczowe jest, żeby jak najwięcej z Polski trafiało pomocy bezpośrednio do tych mieszkańców.
Andrzej Kowalczyk, zapraszam, panie radny.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, wolontariusze, ludzie dobrych serc nie zawiedli wtedy, kiedy była potrzeba w pandemii COVID. Nie zawiedli, kiedy rosyjski najeźdźca zaczął okupować i walczyć z Ukrainą, gdzie przyjęliśmy tutaj tysiące imigrantów z Ukrainy. Wiem też, że gdańscy i pomorscy wolontariusze już teraz też są mocno zaangażowani w pomoc powodzianom. Ja chcę poprosić o jeszcze, ale pragnę też podziękować wszystkim społecznikom ze stowarzyszeń, fundacji, organizacji społecznych za to, co czynicie. Możemy zawsze na Was polegać. Na Pomorzu jest 9 tysięcy organizacji pozarządowych. Zdecydowana większość działa w pomocy społecznej, ale też są takie, które nie mają statutowej działalności typu pomoc powodzianom czy pomoc potrzebującym, ale na przykład zajmuje się działalnością sportową. I takie organizacje również wspierają solidarnie to, co się dzieje na Opolszczyźnie i Dolnym Śląsku. Lechia Gdańsk, Beniaminek 03, Starogard Gdański, Akademicki Związek Sportowy to są tylko niektóre pojedyncze organizacje, które wymieniam, ale które reprezentują całe środowiska, całe społeczności, które solidarnie się włączają w pomoc powodzianom. Bardzo chciałem Wam za to podziękować, ale poprosić o jeszcze i tak jak pani prezydent powiedziała, pomagać mądrze. Śledźcie to, co się dzieje na stronach naszych internetowych, jakie są potrzeby. Gdańsk pomaga, Gdańsk pomaga solidarnie, ale Gdańsk też pomaga mądrze. Dziękuję.
Maksymilian Keturakis, bardzo proszę.
Dzień dobry. Gdańszczanie jak zwykle pokazują, że są szczodrzy, że mają potrzebę niesienia pomocy, że solidaryzują się z innymi mieszkańcami naszego kraju. Dużo pytań się pojawia o punkty prowadzenia zbiórek, darów dla tych dotkniętych przez powodzie na południu Polski. I myślę, że to jest taka odpowiedź na tą potrzebę mieszkańców. Jest punkt tutaj, który funkcjonuje na stadionie. Jeszcze dzisiaj do godziny 18 mogą Państwo przewozić produkty dla tych dotkniętych powodzią na południu Polski. Też jutro w sobotę od 9 do 18 ten punkt będzie prowadzony. Ta pomoc będzie prowadzona tak długo, jak będzie potrzeba, ale też, tak jak powiedziała pani prezydent, pomagajmy z głową. Nasze miasto jest w kontakcie stałym z samorządowcami z południa Polski. Wiemy, jakie są potrzeby mieszkańców, więc pomagajmy z głową. Potrzebujemy najbardziej, czy mieszkańcy południa Polski najbardziej potrzebują produkty dezynfekujące oraz takie, które pomogą w utrzymaniu czystości, oraz też produkty, które pomogą w tym, czyli łopaty i rękawice gumowe. Więc bardzo prosimy o Waszą pomoc i bardzo prosimy, żeby ta pomoc była prowadzona z głową. Dziękuję.
Pani dyrektor Agnieszka Chomiuk, dyrektor MOPR-u o infolinii.
Drodzy Państwo, doświadczenie powodzi to przeżycie traumatyczne, dlatego warto poza zabezpieczeniem bezpieczeństwa potrzeb socjalno-bytowych również zadbać o wsparcie psychiczne. Dlatego na bazie naszych możliwości i zasobów uruchomiliśmy w poniedziałek infolinię z pierwszą pomocą psychologiczną pod numerem telefonu 797 136 212. Od poniedziałku do niedzieli całodobowo dyżurują specjaliści i specjalistki, psychologowie, którzy na co dzień pracują z osobami w kryzysach, po to, żeby osoby mogły uzyskać wsparcie w tej trudnej sytuacji, ale również dla tych, którzy pomagają i nie wiedzą, jak takie rozmowy wspierające prowadzić. Można skorzystać, zadzwonić, dowiedzieć się, jak pomagać mądrze. Można też uzyskać tą pierwszą pomoc psychologiczną w sytuacji, kiedy nie radzimy sobie z własnymi emocjami, rozpaczą, tymi trudnymi uczuciami, które na pewno się pojawiają. Wsparcie psychologiczne to ważny element pomocy, który naprawdę może pomóc w tym procesie odzyskiwania równowagi i odbudowywania tych sił, które będą potrzebne do działania na pewno i teraz, i długofalowo. Jesteśmy też gotowi na to, żeby ta infolinia była czynna i dostępna tak długo, jak to będzie potrzebne, bo wiemy, że dzisiaj te osoby poszkodowane są w działaniu, zabezpieczają swój podstawowy byt i podstawowe potrzeby, więc być może też ta potrzeba poradzenia sobie z tą stratą, rozpaczą i wszystkim, co ich dotknęło, będzie za chwilę, za tydzień, za dwa, więc też nastawiamy się, że ta pomoc jest dostępna już dziś i już dziś jest wykorzystywana, ale będziemy ją kontynuować tak długo, jak to będzie potrzebne.
Dobrawa Morzyńska, wiceprezes Fundacji Gdańskiej.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to nie może być koniec naszego pomagania. Wykazaliśmy się piękną, akcyjną solidarnością, natomiast pamiętajmy, że ta pomoc będzie potrzebna nie tylko dzisiaj, ale także za miesiąc czy 2 miesiące. W ramach akcji Gdańsk Pomaga zorganizowanej przez Fundację Gdańską do tej pory zebraliśmy 324 624 zł i 38 groszy. Kwota wydatków to 130 889 zł i 92 groszy. Kupiliśmy za to 47 osuszaczy, 50 agregatów. Chciałabym bardzo podziękować firmom, które z nami współpracują, które odzywają się do nas, które wspierają nas nie tylko finansowo, ale także rzeczowo. Wśród nich jest Get Response, STBU, Excellent Iława, firma Home and You, firma Flex, Fundacja Johnny Bros, która przekazała sprzęt wart 200 tysięcy złotych do sztabu w Opolu. I jedna ważna rzecz, którą chcę podkreślić. Bardzo chciałabym podziękować społeczności ukraińskiej. Od samego początku nasi bracia i siostry z Ukrainy zgłaszają się do nas zarówno na wolontariat, jak i dokonują stałych, regularnych wpłat od niedzieli na nasze konta. Bardzo im serdecznie dziękuję za ten wyraz solidarności. Dziękuję bardzo.
To jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Kiedy kolejny transport z Gdańska będzie ruszał na południe Polski? Dokąd, jeżeli wiemy już o
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to po niedzieli chcemy, żeby jak najszybciej te rzeczy dotarły. Tak jak powiedziałam, pierwsze osuszacze wysłaliśmy już w środę. W środę już pracowały na miejscu. Teraz to, co Państwo widzą, to już jest materiał tu, ale także w magazynie to już jest materiał na dwa tiry. Więc to też musimy zrobić wszystko mądrze, rozsądnie, żeby miał to kto odebrać, gdzie składować, jak rozdać. Natomiast też liczymy na to, że w ten weekend także mieszkanki i mieszkańcy Gdańska także jeszcze hojnie wesprą. Ale to, co powiedziała pani prezes Morzyńska, myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. My także jako miasto uczestniczymy w tych różnych programach, które także inicjuje rząd. Szkoła szkole, przyjmowanie dzieci i tak dalej, i tak dalej. Ta pomoc będzie długofalowa. To nie jest tylko to, że dzisiaj wyślemy coś, co pomoże osuszyć miejsce zamieszkania, szkołę, urząd, różne miejsca działalności publicznej, ale będzie potrzebne wsparcie inżynierów, komunalników, stąd też chociażby nasza współpraca, ale będzie potrzebne wsparcie przy odbudowie, dlatego tak bardzo apelujemy o to, żeby przekazywać pieniądze, bo je można naprawdę w sensowny sposób wydać i to nie dzisiaj, nie jutro, tylko być może za miesiąc, dwa, a nawet później. Dziękujemy. No dobrze.
To jeżeli nie ma pytań, to zapraszam do wspólnego zdjęcia.
Ale pana też zapraszamy, no przecież pan do roboty się wybiera.
Ale jeszcze.
Słuchajcie, pan jest gotowy w każdej chwili jechać.
Czekajcie, jeszcze moment, jeszcze moment, jeszcze moment, jeszcze moment.